Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj sobie gramy w Brawl Starsa. I jak widzicie po tytule, otwieramy ten cały karnet zadymiarski, no tylko te star dropy, no bo tutaj raczej no klejnoty i tak dalej, to tam nic takiego nic ciekawego nie będzie. Tylko na początek może zagrajmy sobie rundkę taką, nie wiem, aby nie, może to przyniosło szczęście. No i sobie tam zagramy ten El Primo. W ogóle ja to widzę, <laughs> nagrywam trochę na styk, bo ja trochę nie wbijałem i no i jutro już jest nowy karnet i ja teraz muszę się przyłożyć do wbijania. Teraz te misje będę musiał robić. No bo ja troszeczkę dawno już nie grałem, w sensie dawno. Już tak trochę rzadziej zaczynam grać Brawla, ale spokojnie, to nie wpłynie na coś takiego, że już filmów z tego nie będzie, bo ja lubię Brawl Stars, nie? Więc nie, dobra, no i już wiedziałem, że przegram ten pojedynek z Coltem. Dobra, nie, niech Max się uleczy. Ty, Oskar, też się lecz. Pyk, no dawaj, dawaj, pyk. Nie, nie to... O, dobra, 2-2. I... No. No i brawo, no i przegrywamy już. Ojojoj, a ty co tu robisz, Kolcik? Ale dobra, mamy ulta i teraz tym ultem rozwalimy kogoś, tylko kogo, nie wiem, albo kilka osób. Tych zadymiarzy, czekajcie, ja chcę tutaj fajny taki, dobra, tutaj walimy. Bez sensu, co ja robię? Nie, nie, pyk, jest, dobra. Remis mamy. Ale tutaj, o, jeszcze mamy hiper do ładowania, ale przegrywamy już. Proszę, jeszcze ten ulta mieć, nie? O, dynamajczek. Dynamajk. <laughs> Nie, od porażki dzieli cię jedna eliminacja. Proszę, nie, dobra, ja ulta użyję, bo ja ten hipercharge. Pyk. No i przegrywamy. A tak bym może jeszcze spróbował tych dwóch załatwić i coś by może wyszło, ale ja już, widzowie, otwieram star dropy. No i to jest star drop numer 1, oczywiście rzadki. 50 monet. No i drugi epicki już. Do PAM jakiś spray, no to może się przyda. Kolejny epicki. 100 kredytów, okej, kredyty spoko są.
No i dobra, rzadki. Ale ja chcę tu jakiegoś mityka albo legendarnego wydropić. Nie chcę tylko ten jeden bonusowy legendarny, co tam będę miał. Tylko o tako z tych, co tako klikam, nie? I to się podwyższa albo w ogóle stoi na tym samym. No i rzadki. Dobra, otwieramy kolejny. I tu mamy rzadki, bo ja bardzo rzadki. Dobra, czekaj. No nie, znowu bardzo rzadki. Niech to podskoczy. Nie wiem, o 2 i będzie mityk. Mityk, okej, mityczny, fajnie. I mamy, no taki średnie emotkę do Mandy chyba. I dobra, pyk, pyk, pyk. No i nie. No i to jeszcze chyba nie ten czas, aby tu fajne rzeczy dropić. No ej, tyle razy, tutaj tyle miałem tych epickich i zostaję na epickim. Nie, nie mogę. Mityczny. Bardzo rzadki. O, błyskotki. Mamy pyk. Dobra, rzadki. To bardzo rzadkie to oczywiście są najczęściej się trafiają. I mamy ten 100, 500. Ja się muszę skupić. 50 punktów mocy dla dowolnego zadymiarza. Tam pisało. Ale punkty mocy. No i dobra, ten podwajacz jakiś, nie wiem do czego. Czy on naprawdę się przydaje? Chyba tak, no może i lepiej, że tak jest. Dobra, rzadki. No, czemu nie mogło jeszcze podskoczyć na mityka? Dlaczego to jest takie chamskie? No i epicki. Epickie teraz mi też się dużo trafia, coraz częściej. No i rzadki. Znowu dalej, jeszcze rzadki. A film trwa 5 minut. I dobra, bardzo rzadki. No to jednak nie podskoczy. I to wszystko. No i legendarny został, widzowie. Dobra, nie wiem, jakiej tu techniki użyć. Może... Dobra, kliknę. Nie wiem. Dobra, tak o klikam normalnie i... Okej, skinek do Karla, ale to fajne. Ej, dobra, wyposażymy. I gdzie ten Karl? Gdzie on jest?
No a tu. Jakiś ma do niego strój inny? Nie. No to fajnie, pierwszy strój. I on fajnie, skinek, no i on fajnie wygląda. To sobie musimy zagrać nim rundkę, może dwie, żeby odcinek nie trwał jakoś bardzo długo, ale i nie krótko. Więc tak. No i mamy taki skład. Ej, fajny tu ta Jackie. Fajny ma ten z rankingowych. Taki poziom jakby. Tak to nazwę. Okej, jeszcze tutaj może podpalimy. O, i Mortis się pali. Nie, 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 nie. No i uderzy mnie tak. Niefajnie trochę. Dobra, ja idę po piłkę. Ja idę po piłkę. Tutaj, pyk. Dobra, dawaj, dawaj. Nie, co ja robię? Ale chyba sama Jackie poradzisz. Nie, bo po co? No i tam już chyba gola nie będzie. No bo Mortis już Bibi zabija i widzę, że już no tu nie mamy piłki. O nie, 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 zmarnowałem. Dobra, jeszcze pyk tutaj, o. Dawaj, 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 pyk. Nie ma Mortis. No, nie. Jest, strzeliłem, ale trochę na farcie. No, chyba tak, mi się tak wydaje. Pyk. O nie. Dobra, ja to wybijam, bo nie wiem, czy to się może dobrze skończyć. Czy źle? Raczej to drugie, nie? Ale... O, pyk. Czekaj, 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 jeszcze nie. Dobra, próbuję. No, dawajcie tu Bibi, a nie, ja tu sam dwóch porobiłem, a... Dawaj, weź tu... No co oni robią? Ta Bibi ich, nie wiem, robi. No ja już teraz nie będę tak dobrze grał, no bo to nie wiem, no w sensie wiecie, teraz już, no już, no nie pykło mi, ale dobra, fajnie, że Bibi to obroniła, a wtedy mogła mi podać i bym strzelił, by było już po meczu. Nie było, nie wiem, by takich napięć, że tak powiem, no i nie mamy. Ale okej, ja mam piłkę, a to może się dobrze zapowiadać. Źle. Dobra, pyk. W ogóle teraz jak możecie słyszeć takie, nie wiem, hulajnogi może, no to dlatego, że nie wiem, ktoś jeździ na ulicy.
A już nie wiem, jest 20 coś, ale no niech jeździ, jeszcze u mnie jasno jest. Tylko ja musiałam to nagrać, bo szkoda by było stracić wszystko z karnetu. No szkoda by było. No to czekajcie, jeszcze może zagrajmy rundkę, a dajmy komuś innemu szansę. Komu tu dać szansę? A dajmy dla Miko. O nie, ja chciałam zmienić może na duo albo na solo, ale chyba zadymie Miko poradzi. No tutaj jeszcze. Ej, tam chyba grałem przeciwko, bo ten z botami tam, nie? Przeciwko. No tak, ale to widać po stylu gry, nie? No i pyk. To widać po jak oni grają. Patrz, idą wszyscy do środka i później już pozostaje wykończenie akcji. A czekaj, ja chcę się pobawić. Idź stąd. No chciałem strzelić jakoś fajnie, ale by Griff to odebrał i sam strzelił. Dobra, mamy dodane pucharki i patrzcie, monety. 500 monet, no to fajnie. Teraz mamy trochę dużo już, zaraz 20 tysięcy tych monet. I dobrze. I będzie się ulepszało postacie. A kto to jest? A, no teraz jest. I czekajcie, on będzie... Dwa, się już mylę. Czy on będzie w ogóle w karnecie zadymiarskim? Tak, bo teraz jak się logujesz na Brawl Stars, tam to jest ten, nie? On na gitarze. No teraz widzicie też go. Ale ciekawy jestem, jak on będzie grał. No, na dinozaurze siedzi? Nie. No nie, taki atak. Taki atak. Dajmy, czekajcie. I co on może zrobić? Czekaj. Ja nie mogę tego nigdzie rzucić. A, bo ja się tu robię. Tym. A, on tak. Ale to fajny ulcik. Ej, to fajny jest. Tylko to jest strzelanie takie zwykłe trochę. Ej, Franka tym pokonam muszę. Nie. No nie, ale okej. Dobra, już wiem jak to wszystko działa. No i co, widzowie, już chyba będziemy kończyć ten odcinek. Zapraszam na kolejne filmy i ja już się będę żegnał. Cześć!